Słuchacie Wolo-Kafki, podcastu o wolontariacie.
Cześć, z tej strony Asia, a to kolejny odcinek Wolo-Kafki, podcastu, w którym zagłębiamy się w świat wolontariatu. Dzisiaj zabiorę Was w podróż, która pozwoli Wam nieco poczuć atmosferę niedawnych poznańskich targów wolontariatu, bo ósmego czerwca w Parku Wilsona Poznań znowu pokazał swoją wolontariacką siłę napędową, tak jak lubimy mówić o tym święcie. Odwiedzający mieli okazję poznać ponad dwadzieścia pięć organizacji i instytucji, a wystawcy dopisali na medal i mogę śmiało powiedzieć, że miniony event to był bardzo kolorowy i różnorodny przekrój pozarządowego Poznania. Na targach utworzyliśmy kilka stref. Była między innymi wspomniana już strefa wystawiennicza. Rozstawiliśmy także strefę warsztatów i sporo odwiedzających miało okazję między innymi zrobić handmade bransoletki, zakładki do książek, czy też stworzyć piękne obrazki na kamieniach. Chciałabym też wspomnieć o warsztatach z podstaw języka migowego, a wszelkie nabyte umiejętności ze strefy warsztatowej można jak najbardziej wykorzystać w działaniach wolontariackich. W trakcie wydarzenia z mikrofonem Wolo-Kafki w ręku wybrałam się, aby porozmawiać z przedstawicielami i przedstawicielkami organizacji, z koordynatorami wolontariatu i z samymi wolontariuszami. Zatem dzisiaj usłyszycie krótkie historie o tym, co motywuje, jakie wyzwania stawia przed nami koordynacja wolontariatu. Usłyszycie też o trudnych tematach, jak wypalenie w wolontariacie, ale nie zabraknie też kilku zabawnych wypowiedzi, zatem przygotujcie się na dawkę autentycznych opowieści prosto z wolontariackiego serducha.
Nazywam się Bartosz Bednarek, jestem reprezentantem Stowarzyszenia Lepszy Świat i Fundacji Masz Wielką Wartość. A moją radą dla osób, które zaczynają swoją przygodę z wolontariatem, jest to, że przede wszystkim już zrobiły to, co najważniejsze, czyli zaczęły. Po drugie, niech się niczego nie boją, bo to jest, każdy wolontariat jest cudownym miejscem, gdzie inni wesprą was w tym, co macie robić. Rozwijajcie się, róbcie dobre rzeczy i pamiętajcie, że każdy ma wielką wartość.
Krzysztof Napierała, Oddział Rozwoju Wolontariatu i Współpracy z Organizacjami Pozarządowymi w Wydziale Zdrowia i Spraw Społecznych Urzędu Miasta Poznania. Myślę, że wolontariat przede wszystkim jest dość istotną kwestią, która przede wszystkim pozwala na to, żebyśmy mogli się rozwinąć, a żeby utrzymać tych wolontariuszy, których już Zdobędziemy i pozyskamy, to przede wszystkim e, myślę, że takim kluczem może być to, że damy im coś od siebie. Pokażemy im przede wszystkim, że są częścią tej społeczności, e, zachęcimy ich do udziału w różnego rodzaju e, szkoleniach, które mogą e, zwiększyć ich kompetencje, na przykład zapisując ich e, na szkolenia do e, naszego Poznańskiego Centrum Wolontariatu, e, gdzie po takim szkoleniu można uzyskać przede wszystkim też dyplom potwierdzający udział w tym szkoleniu i pozwalający na to, żeby wykazać się na przykład w C V, gdzie przyszły wolontariusz bądź wolontariuszka będzie na przykład szukała pracy, czy to pracy takiej zawodowej, czy wolontariackiej. Myślę też, że ważne jest to, żeby przede wszystkim tych wolontariuszy, których już mamy pozyskanych, zachęcać do tego, żeby się angażowali w nasze działania, bo jeżeli my im pokażemy, że oni są częścią zespołu, to przede wszystkim pozwoli im na to, żeby oni zostali dłużej. No i też zapraszać ich na różnego rodzaju wydarzenia, czy angażować ich w ogóle w działania i da-, pytać ich o ich zdanie, bo, bo to jest ważne, jeżeli oni też poczują się, że mają możliwość wypowiedzenia się na jakiś dany temat, to też pozwoli im na to, że, że mogą się poczuć częścią grupy i zespołu, a to chyba jest główne zadanie nasze.
Mam na imię Marianna Jachowska i jestem z Fundacji Centrum Praw Kobiet. Jestem wolontariuszką i też praktykantką. I moją ulubioną rzeczą w byciu wolontariuszką jest zdecydowanie obserwacja uśmiechu czy takiej twarzy wyrażającej ulgę po otrzymaniu tej pomocy i możliwość wykazania się jednak, dowiedzenia się nowych rzeczy.
Ja jestem Kasia, jestem z Fundacji iSport i według mnie największym wyzwaniem, jakie stoi przed koordynatorami wolontariatu, jest na pewno organizacja całego wydarzenia, skoordynowanie kilkuset grupy wolontariuszy, które na szczęście ostatecznie wychodzi nam z sukcesem. Na początku jest problem, ale później jak wszyscy razem wspólnie pracujemy, to wychodzi coś pięknego.
Kinga Boguła, Centrum Inicjatyw Senioralnych. Dlaczego miasto Poznań jest dobrym miastem dla wolontariatu? Ponieważ jest duże wsparcie ze strony miasta Poznania, jest olbrzymia otwartość mieszkańców i różnorodność społeczna oraz silna sieć organizacji i instytucji wspierających wolontariat.
Cześć, Hanka Troszczyńska, reprezentuję Fundację L'Arche Poznań. Jest to fundacja, która opiekuje się osobami dorosłymi z niepełnosprawnością intelektualną. Wspólnie mieszkamy w trzech domach na terenie Poznania. I cóż, jesteśmy superbohaterami, bo każdego dnia przekazujemy supermoc nie tylko osobom z niepełnosprawnością, ale i pełnosprawnymi. I potrzebujemy wielkiego, wielkiego serca, oceanu empatii, Mnóstwa pomysłów, kreatywności i superbohater musi przede wszystkim widzieć, mieć szeroko otwarte oczy na drugiego człowieka z niepełnosprawnością i bez.
Cześć, mam na imię Patryk, mam dwadzieścia pięć lat i jestem wolontariuszem z Logos. Bo jeżeli ktoś jest wolontariuszem, to znaczy, że ma w sobie bardzo mnóstwo, ogromną moc motywacji do tego, żeby zmieniać świat i ważne jest to, żeby tę motywację w jakiś sposób utrzymać. E, tutaj ogromną rolę odgrywają wspaniali koordynatorzy wolontariatu, którzy wykonują kawał fantastycznej roboty, jeżeli chodzi o utrzymywanie tej motywacji. Kluczem, żeby to się powiodło, jest odpowiednia komunikacja, pytanie wolontariuszy o ich potrzeby i bycie dla nich na każdym kroku, żeby ich wspierać. Dzięki temu ta kooperacja będzie przebiegała w bardzo przyjemnych warunkach.
Jestem Masza z Fundacji Fajny Świat i jestem koordynatorką wolontariatu w tej fundacji. I często zdarza się, że jako koordynatorzy wolontariatu my spotykamy się z wypaleniem. I ja myślę, że najłatwiej jest radzić sobie z tym wypaleniem, jak masz jakąś małą grupę wsparcia, czyli innych koordynatorów na przykład e, lub swoich przyjaciół, ponieważ wtedy rozumiesz, że nie jesteś sam e, i robisz to dla kogoś e, i dla czegoś i jest w tym sens.
Stowarzyszenie CREO. Cześć, Nina Woderska. Gdybym mogła zmienić jedną rzecz w świecie wolontariatu, to chciałabym, żeby wolontariat nie był nigdy żadną bańką, do której ludzie wchodzą i którą trzeba przebijać, żeby był jeszcze bardziej dostępny w różnych miejscach, gdzie e, dla niektórych ludzi wolontariat nie, nie, nie wiedzą, czym on w ogóle jest, jak go zdefiniować. E, I mm, jest czymś dla nich negatywnym, a nie pozytywnym. Nie jest czymś, co daje im napęd. Także chciałabym, żeby każdy miał doświadczenie z wolontariatem, od seniora do, do juniora.
Hania Czyżewska. Ja sądzę, że Poznań jest naprawdę dobrym miejscem dla wolontariatu, chociażby przez to, że organizowane są dni wolontariatu. Jeszcze chodzimy też jeszcze w szpitalach jako wolontariuszki, pocieszamy, mówimy, że bo same wszyscy jesteśmy po raku piersi, że można żyć, że rak to nie wyrok, nie? I, i uważam, że Poznań jest przyjazny, że możemy tutaj działać jako stowarzyszenie.
Mam na imię Waleria, jestem z organizacji Fundacja Bilingwo. My działamy na rzecz dzieci i młodzieży dwujęzycznych. Akurat w tym dniu promujemy wolontariat wśród młodzieży i mówiąc tutaj o wymówkach, które często słyszę, niestety, <laughs> to właśnie, że E, niczego nie potrafią, e, ni, ni do czego się nie nadają, albo po prostu nie wiedzą, co to jest wolontariat. Ja do wolontariatu, no przecież no jak, to się nie da. E, więc my staramy się właśnie się nauczyć i trochę pod, podpowiadamy, e, próbujemy te mocne strony znaleźć i też każdemu przekazać informację najważniejszą, że możesz pomóc, nawet jeśli niczego nie potrafisz w życiu zrobić.
Cześć, jesteśmy Stowarzyszenie Jeden Świat i działamy dla pokoju.
I moja ulubiona rzecz w byciu wolontariuszką to integracja międzykulturowa i poznać polską kulturę i kulturę innych krajów.
Dzień dobry, mam na imię Ola i Reprezentujemy Stowarzyszenie Pelikan.
Darek.
No i gdyby symbolem wolontariatu miało być zwierzątko, to zgadnijcie, jakie by byłoby najlepszym zwierzątkiem.
Pelikan oczywiście.
A ciekawe dlaczego?
Bo jest to bardzo przyjazne zwierzątko pomagające innym.
Nawet własną krwią karmi, w suszy swoje pisklęta, także polecamy się na przyszłość. Wszystkiego dobrego.
Przemek.
Maria.
Fundacja Wsparcia. Wspieramy wolontariat w Poznaniu. Pomaganie innym sprawia, że inni też się uśmiechają.
Tak. Potwierdzam.
I pewnie jeszcze dużo innych rzeczy, aczkolwiek dzisiaj jesteśmy stremowani i więcej nie powiemy.
I nie powiemy.
Pozdrawiamy serdecznie.
I do zobaczenia na wolontariacie.
I to już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że ta podróż w głąb poznańskich targów wolontariatu pokazała Wam, jak różnorodny, angażujący, jak pełen pasji jest świat poznańskiego wolontariatu. I mimo pogody w kratkę, która w ten dzień oj, wystawiała nas na próbę, to był to dzień pełen dobrej energii, która zostanie z nami na długo. Zatem raz jeszcze dziękuję, dziękujemy w imieniu Poznańskiego Centrum Wolontariatu wszystkim wystawcom, partnerom, patronom medialnym, honorowym, a przede wszystkim naszym wolontariuszom i wolontariuszkom, bo to dzięki Wam Poznańskie Centrum Wolontariatu jest taką piękną społecznością. A jeżeli po tym odcinku odczuliście chęć do większego zaangażowania społecznego, to zapraszam Was na stronę Poznańskiego Centrum Wolontariatu w w w kropka wolontariat poznań kropka p l. Znajdziecie tam sporo wartościowych treści. A wysłuchaliście Wolo-Kafki i do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Dzięki za odsłuchanie podcastu. Zapraszamy na stronę Poznańskiego Centrum Wolontariatu. wolontariat poznań kropka p l.